Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże wszystkim Wam, młodym, zgromadzonym przed ekranami laptopa albo swoich smartfonów. Dzisiaj ostatni dzień, czwarty rekolekcji w izdebce, ale jak widzicie, ta izdebka wcale nie jest taka mała, w której się tutaj znajduje. Jest to kościół błogosławionego Władysława z Gielniowa, jedna z ursynowskich, warszawskich parafii. W ciągu tych trzech dni rekolekcji próbowaliśmy wejść do izdebki własnego serca, ale również trwaliśmy w swoich izdebkach, w swoich mieszkaniach, w swoich pokojach na ten czas pandemii. Ale jak mówił papież Franciszek, nie ulegamy tej pandemii strachu, temu wirusowi, który powoduje, że ściska serce człowieka, wirusowi, który oddala nas w jakimś sensie od Pana Boga, od miłości bliźniego i samego siebie. I chodzi o to, żeby właśnie otworzyć swoje serce. W ciągu tych rekolekcji pierwszego dnia mówiliśmy sobie, ksiądz Daniel mówił, czym jest szczęście w życiu człowieka, w jaki sposób to szczęście można osiągać. Ksiądz Kamil drugiego dnia mówił o trwaniu, o wytrwałości przy Chrystusie. Ksiądz Marcin wczoraj mówił o modlitwie, mówił o tej relacji z Panem Bogiem. Dzisiaj chciałem się z Wami podzielić takimi trzema sprawami związanymi z miłością. Ja nazywam się ksiądz Karol Oparcik i na co dzień pracuję w parafii Wniebowstąpienia Pańskiego. Uczę także w liceum ogólnokształcącym w Kamyku i na co dzień też spotykam się z młodzieżą, rozmawiamy na różne tematy. Także przeżywam razem z nimi ich pierwsze miłości, zakochania, także odejścia, to wszystko, co jest trudne w życiu młodego człowieka. Czym zatem jest miłość? Jest to pytanie, na które człowiek próbował odpowiadać przez całe wieki. Dzisiaj, kiedy sięgamy do środków masowego przekazu, kiedy zaglądamy w internet, otwieramy telewizor czy komputer, wy pewnie już troszeczkę mniej, jeżeli chodzi o gazety, to to słowo miłość przez różne przypadki i w różnych wydaniach jest ono odmieniane. Ale czy rzeczywiście to słowo miłość oznacza to, o czym mówią media? Warto sięgnąć do Pisma Świętego, warto sięgnąć do Słowa Bożego, które wciąż jest aktualne, wciąż jest słowem życia, słowem miłości. Chciałbym, żebyśmy wszyscy posłuchali, chwilę zastanowili się nad 15 rozdziałem Ewangelii Świętego Jana, wersety od 12 do 17. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Święty Jan, który był umiłowanym uczniem Jezusa Chrystusa, wielokrotnie podkreśla to słowo miłość, nie tylko w Ewangelii, ale także w swoich trzech listach. W jednym z nich powie: Bóg jest miłością. Ale co to konkretnie znaczy? Bo łatwo powiedzieć, Bóg jest miłością, że Bóg cię kocha. <clears throat> Otóż miłość Boża przejawia się w Jego opatrzności, przejawia się także w Jego opiece nad nami, ale najbardziej objawiła się w posłaniu Jezusa Chrystusa na ziemię. Zmarły kilka lat temu Neil Armstrong, Amerykanin, który jako pierwszy postawił stopę na Księżycu, wypowiedział kiedyś takie znamienne słowa. Wielu ludzi pragnęło stanąć, postawić stopę na Księżycu, a tylko jeden Bóg postawił stopę na ziemi. I to jest ta niesłychana i delikatna, czuła miłość Pana Boga do każdego z nas. Krzyż Jezusa Chrystusa, te wydarzenia paschalne, Triduum Paschalnego, Ostatnia Wieczerza, Wielki Piątek, Golgota, śmierć Jezusa, to przebite serce pokazuje, jak bardzo Bóg kocha Ciebie i mnie. Kocha każdego grzesznika. Miłość Pana Boga nikogo nie wyklucza. Miłość Pana Boga nie piętnuje. I nawet na krzyżu, kiedy Jezus ma przybite ręce, te ręce są otwarte dla każdego człowieka, bo nawet z krzyża, nawet wtedy, kiedy ten ogrom nienawiści wylał się na Jezusa Chrystusa, Jezus mówi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. No dobrze, ale co to znaczy konkretnie miłość Pana Boga w moim życiu? Co to znaczy, że ja mam miłować Pana Boga?
I otóż z pewnością w lekturach szkolnych, czy sami czytaliście różne książki albo oglądaliście różne filmy, mieliście do czynienia z różnymi historiami miłości Romea i Julia, ale także choćby i z tych współczesnych seriali historia miłości zawarta w Wiedźminie. Wiele filmów mówi o miłości, ale co to znaczy? Co to znaczy, że ta miłość ma być prawdziwa? W jaki sposób mam kochać Pana Boga? Największa historia miłości tego świata jest zamknięta w małym kawałku chleba, w kawałku Eucharystii. I Komunia Święta, ten dar Eucharystii, który Jezus nam daje, to jest ta niesłychana i niepojęta miłość, która tak naprawdę dla nas, mieszkających w Polsce, można powiedzieć, jest na wyciągnięcie ręki. Dzisiaj może jest to troszeczkę utrudnione i ten głód Pana Boga też pokazuje, kiedy jesteśmy zamknięci w naszych mieszkaniach, co znaczy prawdziwie tęsknić za Chrystusem. Miałem okazję posługiwać przez pewien czas na Syberii, już prawie przy granicy mongolskiej. I tam kapłan pojawia się raz na pół roku w danej miejscowości, by słuchać spowiedzi, by sprawować Eucharystię. Ci ludzie gromadzą się w pustym kościele, rozkładają ornat, który normalnie ksiądz zakłada do mszy świętej, czytają teksty mszalne, modlą się razem, ale są pozbawieni tego pokarmu, bo nie ma im kto go udzielać. Nie ma kto sprawować Eucharystii. W Grecji, w parafii na jednej z wysp, gdzie w czasie wakacji w ramach urlopu też zdarza mi się posługiwać, gdzie na co dzień tymi parafiami zarządzają franciszkanie, również jest podobna sytuacja. W okresie jesienno-zimowym ludzie, ci parafianie, katolicy nie mają dostępu do Eucharystii i strasznie, strasznie za nią tęsknią. Oczywiście oglądają ją przez pośrednictwo mediów, starają się modlić razem, ale kiedy spotykamy się w okresie wakacyjnym, kiedy rozmawiamy, kiedy oni codziennie przychodzą na mszę świętą, zawsze powtarzają: proszę księdza, <clears throat> jak my bardzo tęsknimy za Chrystusem, jak my bardzo pragniemy przyjąć ciało Chrystusa, Komunię Świętą. I bardzo się cieszymy, że teraz w tym czasie jest sprawowana codziennie msza święta. Historia miłości zamknięta w kawałku chleba. Warto sobie zadać to pytanie, bo być może w twoim wieku rodzice niekiedy cię przymuszają, żebyś poszedł do kościoła na mszę świętą. Może jesteś w trakcie przygotowania do bierzmowania i trzeba zdobyć autograf księdza po skończonej Eucharystii w swoim indeksie.
Ale co to znaczy szczerze i prawdziwie umiłować Chrystusa? To przede wszystkim uświadomić sobie, że razem z apostołami znajduje się w wieczerniku. Tak jak apostoł Jan w wieczerniku przy piersi Jezusa Chrystusa. I to jest pierwszy aspekt Eucharystii. To jest uczta, czyli spotkanie z tymi, których znam, z tymi, których kocham, a przede wszystkim spotkanie z tym, który kocha mnie, który umiłował mnie pierwszy i oddał swoje życie za mnie. I drugi aspekt tej miłości do Pana Boga zawartej w Eucharystii to wymiar ofiary. I tu razem z Maryją, razem z kilkoma niewiastami, z apostołem Janem udajemy się pod krzyż. To ciało wydane i ta krew przelana na nowo znajduje swoje miejsce w trakcie każdej mszy świętej, która jest sprawowana w wielu zakątkach świata, w wielu świątyniach, w kościołach i na zewnątrz, w bogatych kościołach i w skromnych świątyniach. Warto sobie uświadomić, kiedy ten kontakt z Chrystusem Eucharystycznym, taki fizyczny kontakt z Chrystusem Eucharystycznym jest teraz mocno utrudniony i warto sobie zadać to pytanie, w jaki sposób ja rozwijam tę miłość do Pana Boga poprzez Komunię Świętą, poprzez mój świadomy i czynny udział w Eucharystii. Ale miłość do Pana Boga to nie tylko msza święta, to nie tylko Komunia Święta. Miłość do Pana Boga to jest pewien styl życia. To jest moje życie Ewangelią w codzienności. To nie jest tak, że Chrystus jest jakimś dodatkiem do mojego życia, że On gdzieś tam oscyluje, jest dosyć ważny, no nawet nie wyrzucam Go ze swojego życia, ale tylko Pan Bóg jest jedną spośród wielu osób, czy jedną spośród wielu rzeczy, którymi się na co dzień zajmuję. Na dłuższą metę takiej relacji miłości, szczerej miłości, prawdziwej relacji nie da się zbudować. Nie bez powodu słowo przyjaciel zawiera w sobie taką przedziwną konstrukcję. Ja przy ciele. I tym jest przyjaźń, tym jest miłość do Pana Boga. Właśnie towarzyszenie Chrystusowi, dotrzymywanie Mu kroku, a wtedy, kiedy nie daję rady, kiedy upadam, kiedy przez grzech odchodzę od Pana Boga, kiedy przez grzech odchodzę od miłości drugiego człowieka, ale też w jakimś sensie niszczę swoje życie. Tym bardziej mogę prosić i mogę wołać, bo wiem, że tej wyciągniętej dłoni Chrystus nigdy nie odtrąci właśnie przyzywając Chrystusa i prosząc Go, żeby przebaczył mi grzechy. Sakramenty i udział w sakramentach to jest jeden wymiar miłości, mojej relacji do Pana Boga. Przykazania, moralność, to wszystko jest istotne, ale chodzi o to, żeby naprawdę w izdebce swojego serca zrobić tę przestrzeń dla Chrystusa. Tak jak mówi On w Apokalipsie, oto stoję u drzwi i kołaczę, jeśli ktoś usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. I to jest właśnie teraz ten czas, żeby rzeczywiście otworzyć drzwi swojego serca, by zaprosić Chrystusa do swojego życia. Pozwolić Mu też Jego światłem prawdy, mądrości, sprawiedliwości, miłosierdzia dotrzeć do tych wszystkich ciemnych zakamarków mojej duszy i mojego serca, z którymi sobie nie radzę, może których się wstydzę. Często się zdarza tak, że człowiek, który odchodzi od Pana Boga, bardzo często ma swoje życie wewnętrzne niepoukładane. Nie radzi sobie z pewnymi problemami, popada w jakieś wady, popełnia grzechy. I czasami jest tak, że tłumaczę się, no dobrze, skoro odrzucę Boga, odrzucę Kościół, odrzucę przykazania, to nie będą mnie one ograniczać, nie będę miał wyrzutów sumienia i jakoś sobie będę radził. I to słowo jakoś jest tutaj dosyć kluczowe, bo jakoś to tak naprawdę w ogóle nie będzie tego życia. Oczywiście biologicznie będę oddychał, jadł, spał, uczył się, bawił, tak jak było to napisane na drzwiach <clears throat> toalety w jednym z uniwersytetów. Jeden student zrobił sobie taki żarcik i napisał: życie jest jak impreza, żyj tak, żeby nie być na niej kelnerem. I niektórzy ludzie tak funkcjonują. Niektórzy mają takie podejście do życia, że życie traktują jako taką przygodę nie piękną, nie wspaniałą, którą Pan Bóg mi powierzył, żebym dobrze ją przeżył, ale przygodę, która ma na celu wyzyskiwać drugiego człowieka, albo przygodę, która ma zamknąć mnie tylko na własny egoizm, na tylko takie myślenie o sobie. I miłość do Pana Boga to miłość, która przejawia się właśnie w takiej codzienności. Nie z wypisanym na czole, jestem katolikiem, jestem chrześcijaninem, jestem uczniem Jezusa Chrystusa, nie w pobożnych deklaracjach, które tak często lubimy składać i młodzi, i starzy, ale właśnie w codziennej wierności Jezusowi, w wierności Ewangelii. Nie ma lepszego sposobu na weryfikację, to jest taki papierek lakmusowy, czy rzeczywiście jestem chrześcijaninem według serca Jezusowego. Nie ma lepszego tego sposobu nad właśnie skonfrontowanie swojego życia z Ewangelią.
Czy rzeczywiście stawiam Boga na pierwszym miejscu? Czy rzeczywiście miłuję bliźniego swego jak siebie samego? I już za chwilę do tego drugiego punktu przejdę. Czy szanuję swoje życie? Czy rozwijam talenty, którymi Pan Bóg mnie obdarzył? Czy potrafię służyć drugiemu człowiekowi i czy umiem przebaczać swoim nieprzyjaciołom? Czy umiem przebaczać tym, którzy mnie skrzywdzili? Miłość Boga i miłość do Boga. A teraz troszeczkę o miłości bliźniego. Jak widzicie, tutaj za moimi plecami znajduje się zdjęcie kobiety z dzieckiem. Być może niektórzy z Was znają tę osobę. Ci, którzy nie znają, to z chęcią się podzielę i udzielę odpowiedzi, kto to taki i dlaczego ona akurat znajduje się tutaj w trakcie tego ostatniego dnia rekolekcji. Otóż Joanna Beretta Molla, która żyła w XX wieku, była włoską lekarką i historia jej życia potoczyła się tak, że oprócz tego, że miała męża i jeszcze kilkoro dzieci, zachorowała na poważną chorobę. Warunek był taki, że albo ona, albo dziecko, w którym była w stanie błogosławionym. Ona jako lekarka doskonale zdawała sobie sprawę, czym to grozi i jak ta choroba będzie postępować, ale powiedziała do swoich kolegów i koleżanek: jeśli mielibyście wybierać, ratujcie najpierw moje dziecko. I rzeczywiście tak się stało. Dziecko przeżyło, ona niedługo po porodzie zmarła. Dzisiaj jest świętą Kościoła katolickiego. Jej relikwie znajdują się również także tutaj w tej świątyni. Jest patronką rodzin, jest patronką narzeczonych, jest patronką dzieci, także dzieci, które znajdują się w niebezpieczeństwie. I dlaczego o niej mówię? Dlatego, że święci, tak jak święta Joanna Beretta Molla, pokazują nam, co znaczy miłować bliźniego. Oczywiście Pan Bóg od nikogo z nas nie wymaga heroizmu, nie zmusza nas do heroizmu, ale słyszeliście w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii, że Jezus mówi, nie ma większej miłości, gdy ktoś życie swoje oddaje za swoich przyjaciół. I to jest ta praktyka miłości bliźniego. Ale nie chodzi tylko dosłownie o przelewanie krwi czy poświęcenie swojego życia, tak jak ta święta, z którą warto się zaznajomić troszeczkę więcej o niej. Co znaczy w praktyce, w tej sytuacji, kiedy jestem w domu, kiedy jestem w zamknięciu, co znaczy miłować drugiego człowieka? No to jest właśnie poświęcenie czasu, choćby na wspólną rozmowę, na wspólny posiłek. Myślę, że warto się też nad tym pochylić, jak w ciągu takiego normalnego tygodnia, normalnego miesiąca, kiedy nie było panoszącego się wirusa, jak wyglądało nasze życie rodzinne? Czy rzeczywiście spędzaliśmy czas ze sobą? Czy rzeczywiście jedliśmy razem posiłek?
które jest dosyć istotnym czynnikiem jednoczącym całą rodzinę i takim czynnikiem wspólnototwórczym. Czy czasem nie jest tak, że gdzieś tam człowiek po kątach z komórką w ręku albo przed laptopem gdzieś tam zjadał, albo mówił, że nie mam czasu, zarówno ze strony rodziców, jak i z naszej strony jako dzieci. I ta sytuacja, kiedy jestem w izdebce, dosłownie jestem w tej swojej izdebce, jest szansą, żeby rozwinąć tę miłość do bliźniego. Ale nie gdzieś tam daleko, na jakimś innym kontynencie. Tu i teraz, w swoim domu, żeby znaleźć czas, porozmawiać, pomóc, na ile jest to możliwe i na ile jest to w zasięgu tych możliwości przy tych obostrzeniach, które obecnie są. To jest wyjście z siebie i wyjście do drugiego człowieka. Chodzi o to, żeby otworzyć swoje serce, żeby nie tylko myśleć o sobie. Kardynał Stefan Wyszyński, wielki prymas, biskup Warszawy, prymas Polski, który niedługo będzie beatyfikowany, utworzył takie ABC, dekalog społecznej krucjaty miłości. Na koniec pewnie chciałbym jeszcze ten dekalog wam przytoczyć, co to konkretnie znaczy miłować drugiego człowieka. Warto do niego sobie sięgnąć, warto znaleźć go na przykład w internecie, przestudiować i zastanowić się, czy rzeczywiście jestem takim człowiekiem, który miłuje bliźniego. Nie w jakichś tam słowach, nie w jakichś tam obietnicach, nie wtedy, kiedy dla mnie jest to wygodne albo kiedy mi się to opłaca, kiedy jestem dobry dla tych, którzy są dobrzy dla mnie, kiedy pomagam tym, którzy pomagają mnie. Tylko czy naprawdę potrafię spojrzeć na drugiego człowieka tak, jak patrzy na mnie Chrystus? Czy potrafię, a przynajmniej czy próbuję przebaczać drugiemu człowiekowi, tak jak przebacza mi Chrystus? I wreszcie miłość samego siebie. Ukochaj siebie. Jeden z trenerów personalnych na internecie ma taki programik, prowadzi vloga, gdzie mówi: ukochaj się. Ukochać siebie. Co to znaczy? To ukochanie siebie nie ma nic wspólnego z jakimś egotyzmem, czy z takim zapatrzeniem się w siebie, z jakimś takim narcyzmem, jaki to ja jestem wspaniały, jaki to ja jestem piękny, jaki to ja jestem mądry, jaki to jestem och i ach. Tylko ukochanie siebie to jest dostrzeżenie tego daru, który daje mi Pan Bóg. I to ukochanie siebie w tej sytuacji, w której trwamy, to między innymi będzie troska o zdrowie swoje i swoich bliskich. To będzie między innymi przestrzeganie tych obostrzeń, które dla nas wszystkich są ciążące i myślę, że wszyscy w jakimś sensie też czujemy się osamotnieni. Ja się czuję osamotniony, kiedy mam tylko 5 osób w kościele na mszy świętej, a parafia ma ponad 40 tysięcy wiernych i tych wiernych na co dzień, nawet w zwykły dzień tygodnia jest dużo więcej. Albo wtedy, kiedy nie mogę iść do szkoły, to też jest dziwne, bo człowiek czasami narzekał, że wolałby od tej szkoły odpocząć, a teraz naprawdę tęskni, tęskni za kolegami, koleżankami z pracy, tęsknię za uczniami, żeby móc z nimi tak normalnie, twarzą w twarz porozmawiać, a teraz jest to tylko możliwe wirtualnie. I ukochanie siebie to dostrzeżenie tego daru, daru życia, który daje nam Pan Bóg. To troska o to życie, rozwój tego życia, to rozwój talentów, umiejętności, bo nawet będąc zamkniętym w domu, naprawdę można nauczyć się czegoś nowego, czegoś dla siebie, czegoś, co może posłużyć także innym. Pozwólcie, że na zakończenie przytoczę ten dekalog społecznej krucjaty miłości, abyśmy mogli dobrze przygotować się do tych świąt Zmartwychwstania Pańskiego, abyśmy mogli z taką radością i też w takiej jedności rodzinnej, pomimo różnych może sprzeczek, może kłótni, one też są potrzebne, bo lepiej na bieżąco się kłócić niż odwlekać, bo wulkan, który wybuchnie, wtedy potrafi zmieść wszystko, ale też ważne jest, żeby umieć się pojednać, a przede wszystkim, żeby nie poniżać siebie nawzajem. Co znaczy zatem kochać drugiego, kochać siebie? Prymas Wyszyński mówi tak. Szanuj każdego człowieka, bo Chrystus w nim żyje. Bądź wrażliwy na drugiego człowieka, twojego siostrę i brata. Myśl dobrze o wszystkich, nie myśl źle o nikim. Staraj się nawet w najgorszym znaleźć coś dobrego. Mów zawsze życzliwie o drugich, nie mów źle o bliźnich. Napraw krzywdę wyrządzoną słowem, nie czyń rozdźwięku między ludźmi. Rozmawiaj z każdym językiem miłości, nie podnoś głosu, nie przeklinaj, nie rób przykrości, nie wyciskaj łez, uspokajaj i okazuj dobroć. Przebaczaj wszystko wszystkim, nie chowaj w sercu urazy, zawsze pierwszy wyciągnij rękę do zgody. Działaj zawsze na korzyść bliźniego, czyń dobrze każdemu, jakbyś pragnął, aby tobie tak czyniono. Nie myśl o tym, co tobie jest kto winien, ale co ty jesteś winien innym. Czynnie współczuj cierpieniu, chętnie spiesz z pociechą, radą, pomocą, sercem.
Pracuj rzetelnie, bo z owoców Twej pracy korzystają inni, jak Ty korzystasz z pracy drugich. Włącz się w społeczną pomoc bliźnim, otwórz się ku ubogim i chorym. Użyczaj ze swego. Staraj się dostrzec potrzebujących wokół siebie. Módl się za wszystkich, nawet za nieprzyjaciół. Niech ten czas rekolekcji, w którym braliśmy wszyscy udział, czas takiej duchowej odnowy, która ma nas zbliżyć do Jezusa, ale też do drugiego człowieka i do samego siebie, będzie czasem tej wielkiej, paschalnej radości. Bez względu na wszystko, bez względu na to, jaka jest sytuacja na świecie, Chrystus prawdziwie zmartwychwstał.